Budynek Domu Pomocy Społecznej w Przepiórowie w gminie Iwaniska wyróżnia się szczególnymi walorami jakościowymi, funkcjonalnymi, urbanistycznymi i estetycznymi. Właśnie te walory zostały dostrzeżone przez Stowarzyszenie Ochrony Narodowego Dziedzictwa Materialnego, organizatora konkursu Modernizacja Roku – Budowa dwudziestego pierwszego wieku. I w ostatnich dniach września burmistrz gminy Iwaniska Marek Staniek odebrał prestiżowe wyróżnienia przyznane inwestorowi, wykonawcy i projektantowi za realizację inwestycji w Przepiórowie podczas gali, jaka odbyła się w Zamku Królewskim w Warszawie. W czwartek burmistrz Staniek wspólnie z posłem Krzysztofem Lipcem przekazali wyróżnienia wykonawcy i projektantowi budynku Domu Pomocy Społecznej w Przepiórowie.
To wielka radość, że ten przepiękny budynek, który został sfinansowany z Polskiego Ładu i ze środków własnych miasta i gminy Iwaniska, obiekt na miarę dwudziestego drugiego wieku, który ma służyć ludziom najbardziej potrzebującym pomocy, bo to będzie dom, bo to jest już dom pomocy społecznej i ta budowla została doceniona i dostrzeżona w skali ogólnopolskiej. Pan burmistrz odebrał stosowne nagrody. Ja chciałem pogratulować tych nagród, ale przede wszystkim gratuluję dobrej inicjatywy. Ja bardzo z tego powodu się cieszę, że tutaj w gminie Iwaniska władze samorządowe tej, tej gminy na czele z panem burmistrzem właśnie dbają o tych ludzi, którzy potrzebują takiego wsparcia.
Dom jest bardzo ciepły, miły i przyjemny. Jest odnawialne źródła energii, jest klimatyzacja, wszystko. Zresztą piękna budowla estetyczna z zewnątrz, jak i nowoczesne rozwiązania, rozwiązania wpłynęły na to, że dostaliśmy to wyróżnienie.
Przepiękny budynek w Przepiórowie został wybudowany za siedem milionów złotych. Ta kwota to koszt budowy i wyposażenia.
Kosztowała gdzieś około siedmiu milionów złotych. Wykorzystaliśmy bardzo dobry trend na e, budowlany, bo w pierwszej kolejności została wykonana przez firmę Adma w stanie surowym za nasze środki finansowe około dwóch milionów złotych, natomiast później środki pochodziły z Polskiego Ładu trzy i pół miliona i dwa miliony nasze, czyli w sumie można powiedzieć siedem milionów. Dzisiaj tego budynku za dziesięć dwanaście milionów by nie wykonał.
Zapewne burmistrz ma rację, bo w takim standardzie nie dałoby się tak funkcjonalnego i pięknie wkomponowanego w otoczenie budynku wybudować. Obiekt robi wrażenie również wewnątrz, podobnie jak jakość świadczonej opieki.
Budynek dysponuje pokojami dwuosobowymi z łazienkami. Jest to budynek przeznaczony dla ludzi starszych w podeszłym wieku i somatycznie chorych. Ludzi mamy z całej Polski. Mamy dużo osób już ze Śląska, mamy osoby z Krakowa, mamy osoby też z Warszawy, z Piaseczna, więc taka rozpiętość jest dość duża. Są to osoby częściowo też leżące, częściowo na wózkach, więc tutaj zapewniamy im całodobową opiekę. Mają też do dyspozycji gabinet terapii, mają też terapeutę zajęciowego.
Inwestycja jest powodem do dumy dla samorządu gminnego, także dlatego, że daje miejsca pracy.
To jest inwestycja dla nas bardzo ważna, daleko idąca. I co Trzeba stwierdzić, że bardzo inwestycja potrzebna. Będzie sporo miejsc pracy jeszcze.
Wyróżniony budynek jest już od lutego domem dla trzydziestu dwóch osób, które podkreślają, że jest dla nich prawdziwym domem.
Jestem tu od lutego, nie narzekam, jest fajnie, fajny personel medyczny i opiekunowie, i wszyscy są dla mnie bardzo mili. I jestem bardzo zadowolona.
Opieka jest bardzo w porządku. Pani dyrektor jest jeszcze lepsza.
Ponadto gmina Iwaniska jako inwestor otrzymała specjalne wyróżnienie przyznane przez miesięcznik Inżynier Budownictwa właśnie za budowę Domu Pomocy Społecznej w Przepiórowie. Jerzy Strzyż, S T V Info.